Witam serdecznie w odcinku bożonarodzeniowym. Z tej strony Nina, na ekranie Mikołaj pod choinką. I chciałabym z tego miejsca pod choinką złożyć wszystkim serdeczne życzenia świąteczne. Dużo zdrowia przede wszystkim, abyśmy wszyscy żyli w zgodzie ze sobą w tych ciężkich czasach, bo trzeba być razem, nie tylko w te święta. Tak więc dużo zdrowia, dużo pomyślności, spełnienia marzeń i żeby wszystko się udało, żeby wszystko znów wróciło do normy na tyle, na ile to możliwe. Dziękuję wszystkim za obecność na kanale, za wsparcie, które ciągle otrzymuję w komentarzach i naprawdę trzymajcie się, bo trzeba walczyć, trzeba wierzyć i liczmy, że będzie lepiej. Dziękuję za uwagę, do usłyszenia, pa pa. Wesołych świąt.